Yeah? You wanna be? You wanna be? It's my new cameraman.
Take care, brother.
Thank you. Broda UK, subscribe, baby. Ktoś mnie ostatnio pytał, ostatnio, po roku temu, albo rok temu, ile ważę. No to się zważymy. Takie wagi są najlepsze. 8,5. Dziękuję. Siemanko, siemanko, robaczki, witam wszystkich serdecznie, ciule, przystojniaczki. Tyle, co się nauczyłem na pamięć. Dzisiaj pompeczki robimy na mojej siłowni, na mojej prawie prywatnej siłowni. Jak widzicie, tutaj nikogo nie ma. Przed chwilą były dwie takie, troszkę takie grubsze panie. Troszkę sobie pojeździły na rowerkach i stwierdziły, że chyba im starczy. Także mam nadzieję, że dziewczyny wrócą, bo tylko do upartych świat należy, do ambitnych i do ludzi, którzy mają dyscyplinę. Czyli dzisiaj wjeżdżają pompeczki klasyczne, 3 serie do upadłości mięśni. Już nie będę mówił, na czym polega to ćwiczenie. Jak chcecie, jak jesteś tu pierwszy raz, to po prostu zajrzyj na moje inne filmy. Jest ich mnóstwo, aż za dużo, ale po prostu takie mam hobby i tak już zostanie. Bawi mnie to, co robię. I jest fajnie. Dzisiaj w Anglii jest bardzo słonecznie, bardzo przyjemnie, ale nie jest najcieplej. Niedziela. Nie wiem nawet, który dzień miesiąca. Nie interesuje mnie to. Żeby nie było tak prosto, będą to pompki klasyczne. Czyli powinny być takie. Ręce jak najbliżej tułowia. Pełen wyprost. Ale ja sobie zrobiłem taki mały challenge ostatnio. Będę robił na piąstkach, a żeby było mi wygodniej, żeby piąstki po prostu nie dostały po kościach, po chrząstkach, żeby nie strzelały, żebym się nie zniechęcił. Będę robił to w rękawiczkach bokserskich. Będzie i przyjemnie, i miękko, ale będzie ciężej. Ale właśnie o to chodzi w ćwiczeniach, żeby było ciężej. Czyli robimy 3 serie, jedną ile wlezie, przerwa 5 minut, druga seria ile wlezie, trzecia seria ile wlezie, tak jak Chucky Norris mnie uczył. No i to w sumie tyle. Strasznie dzisiaj mnie suszy. Powiem szczerze, nie chce mi się, nie chce mi się, ale dyscyplina. Dyscyplina. I mnie suszy. Dobra, ja zakładam. Właściwie ja już jestem po takim krótkim takim sobie treningu, gdzie troszkę sobie porozciągam moją nogę chorą. Do tej pory się zgina tylko do połowy. Jak już więcej zegnę, jest niesamowity ból. Dzięki lekarstwom i dzięki mojej determinacji czuję to troszeczkę mniej. Czas pokaże, kiedy ten ból minie, czy w ogóle kiedykolwiek minie, czy kiedykolwiek ta noga będzie mi się prostowała do końca, czy zginęła do końca. Tak naprawdę mi na tym nie zależy, tylko byle nie bolało. Pozdrawiam serdecznie ciule wszystkich kibiców Pogoni Szczecin. Pogoń Szczecin MKS. Jesteśmy najlepsi. Będziemy niedługo. Essa! To ja do pompek idę. Trzymajcie się. Muszę ściągnąć jedną rękawiczkę, żeby wyłączyć telefon.
Pamiętajcie, że bardzo ważne jest, czy nawet nie najważniejsze, oddychanie. Tak samo przy pompkach, tak samo jak przy innych ćwiczeniach wyciskanych, czyli nabieramy powietrza u góry, idąc w dół, nabieramy powietrza na dole, u góry, <laughs> na dole, nabieramy, wyciskamy, nabieramy, czy jakoś tak. To jest bardzo ważne. Bardzo ważne. Serducho musi być dotlenione, rytm musi być stabilny. Wiele osób robi początkujących ćwiczenia, zupełnie nie oddychają, albo oddychają tylko nosem, co jest złe. Pamiętajcie, po to macie nos i buzię, żeby z nich korzystać. <laughs> Jakkolwiek to brzmi. Panowie, wiecie, o co chodzi. To nie chodzi o... Zresztą nieważne. Kto ma wiedzieć, to wie. No, także chwilka przerwy. Pewnie już gadam o niczym po minuty, więc jeszcze zostało mi 4 minuty. Pamiętajcie, wydech jest najważniejszy. Bardzo ważny. Żeby wam serducho nie stanęło, żeby wam się wszystko dobrze dotleniło. Bo No na bezdechu dużo, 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 długo, długo, dużo nie zrobicie, długo na siłowni nie pochodzicie, jak będziecie robili wszystko tak, że tak powiem, na odwrót. Sorry, nie jestem przygotowany i w sumie nawet nie wiem, czy to mówię, wszystko jest z sensem. Także mi zostało jeszcze 3,5 minuty odpoczynku i wracam do Was, robaczki. A i zrobimy sobie drugą serię bez rękawiczek. A na końcu sobie zrobimy znowu z rękawiczkami. I to będzie tak na maksa, że będę już używał może nawet tych moich nóg. Czyli będę schodził prawie, że do Mike Tyson push-ups. Czyli tak już nie będę mógł. Troszkę się naciągnę. I tak zrobię, tak? Trzymajcie się. 3 minuty do końca przerwy. Światło mam niekorzystne, wyglądam jak stary, stary, stary buncol, ale przecież nie jestem taki stary, mam lat 48, dzieciaczki. No dobra, korzystając z sytuacji, że jeszcze nikogo nie ma, bo zaraz coś przyjdzie, zmieniłem po prostu obraz, więc na pewno teraz wyglądam młodziej. Jak wyglądam młodziej niż wcześniej, to dajcie znać w komentarzu, dobra? No, a teraz teraz pompeczki klasyczne, już bez tych rękawiczek. Nogi prosto. Ręce blisko tułowia i jedziemy. Rozciąganie mięśni troszkę ułatwia. Powtórka. Odpoczynek lekki. Powtórka. Nie odbieramy rąk. Czyli dalej seria jest właściwa. Kolano mi strzela. Jeszcze jeden. O! Całkowity maksymalny upadek mięśni. Tak to mięśnie rozwija, tak to mięśnie dobrze jednak dokrwi ci ciało, mięśnie. Tak. Robiąc takie ćwiczenia do załamania mięśni, palisz tłuszcz i zwiększasz swoją masę mięśniową. Jeżeli sprawia, że twoje mięśnie aż tak się wyczerpują, ale oczywiście do tego jest potrzebna dieta, sen i zero alkoholu. Zero używek, dzieciaczki. No jak wiemy, alkohol zabija wszystko. A najbardziej zabija duszę. Jeszcze jedna seria i koniec. Uff. Essa. Teraz sobie zrobimy, zresztą nieważne. Coś wymyślę. Broda. Let's go!
Now we're going to Mike Tyson push-ups. Trzy. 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 That's it, thank you. Broda UK, subscribe, baby.